O, Ania właśnie pokazała mi film, że po prostu Pato mnie ogółem namówił, może bym pojechać do sklepu. I po prostu chciał to specjalnie nagrać, ale to było tak specjalnie to zrobione. No i dzisiaj też podjeżdżał tutaj. Widzicie, namawia mnie do tego. Temu ja muszę się stąd usunąć, żeby on nie chce mieć żadnego kontaktu z nim i po prostu. A jutro urodziny Krzysztofa, ma przyjechać organista, ale ja wam powiem, że o, planuję, żebym ja zrobił lajta, a ja tego lajta nie będę robił. Ja nie wiem, czy ja będę tutaj na tych urodzinach. Ja chcę, mógłbym odpocząć od tego wszystkiego. Sam będę musiał gdzieś pomyśleć, gdzieś po prostu usunąć się stąd, ponieważ tutaj nie będzie żadnej libacji, żadnego alkoholu, ponieważ sam się napiję. Chcę odpocząć.
To widzicie. Dzisiaj też podjeżdżał. Tak samo było właśnie. Ale specjalnie do Rafała dzwonili, żeby takie coś nagrać. Nie chcę po prostu mieć z nimi żadnego kontaktu. A Krzysiek rozpala w piecu sobie. Niech sobie rozpala. Ja nie muszę nagrywać lajtów. To idę się załatwić. Przepraszam. No na swoje urodziny pokurzyłem, trochę pomyłem, ale mnie jutro nie będzie. Właśnie nagrywam. Jutro przyjedzie organista, ja nie wiem, może on, żeby tutaj nie przyjeżdżał.
Nie będzie organizmu, niczego nie będzie. Ja, ja nagram.
Nie, ja już teraz nagrywam. To zadzwoń do niego i powiedz, że tutaj żadnych urodzin nie będzie. Ja chcę od ciebie odpocząć. Rano sobie wstanę, umyję się i pójdę sobie, pojadę. Sobie wynajmę coś. Gazetę wezmę, poszukam i powolutku będę tutaj stąd się ogółem usuwał. Nie, nie będziecie mnie ogółem wykorzystywać. Nie będziecie mnie namawiać do tego złego, ponieważ Ja nie pragnę tego, żeby ktoś mnie namawiał. Wy to specjalnie robicie. No właśnie, Pato to specjalnie robi, że o, jakieś te, że w sobotę konferencja. Ja nigdy w życiu nie chcę do takiego czegoś. Sobie niech oni robią, ale mnie tam na pewno nie będzie, mnie to nie interesuje. A dla Ani ze Szczecina mówię, że po prostu no, piszę do Carrefoura, całe te, a sam powiedział, a mogę cię zawieźć, jak chcesz, do sklepu. No, był też, byłem w barze, całe te, i byłem, namówił mnie do tego złego. I jestem z tego powodu, z tego powodu właśnie zły. Nagrywał właśnie Lighta i nagrał właśnie ten film. Ale ja chcę, byłem stąd się usunąć jak najszybciej. Nie będziecie ogółem mnie namawiać. A jutro router będzie, całe te. Trzeba będzie poszukać naprawdę normalnego miejsca do życia, a nie będziecie ogółem mnie poniżać. I po prostu ja zakończę. Ja jutro nic nie będę nagrywał, żadnego lighta. Nic, ja sobie, sobie zrobię ferie. Sam pojadę gdzieś, coś wynajmę, bo mam prawo. I chcę od tego wszystkiego odpocząć. I właśnie, no właśnie, jutro wybiera się, ma być o dwunastej. Organista ma o.
Włączyłeś?
Nie, nagrywam, przepraszam bardzo.
To ja poczekam.
Ja, na two- ja chcę ci powiedzieć, że ja na twoich urodzinach nie będzie mnie tutaj.
Ja też chcę powiedzieć, że żadnych urodzin nie będzie moich.
No i po prostu, o, słyszeliście, a i nagraj będzie ten film, żeby, orga, żeby organista się nie wybierał tutaj.
Żadnych.
Bo tutaj niczego nie będzie. Bo tutaj ja nic nie będę robił.
Bardzo dobrze. Ja kupię sobie kawałek ciasta, zjem, złożę sobie życzenia, rękę za rękę, stanę przed obrazem.
No, na razie. No właśnie, beze mnie. Na razie.
Matka Boska złoży mnie.